Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Semko, a to kolejny odcinek Shakes and Fidget. Wbiłem oczywiście sto dziewięćdziesiąty level, sorry, że tak długo nie było odcinka. Ale jak wiecie, lato, to się nie chce, to gdzieś jedziesz na wakacje. O, wypiłem dzisiaj, dzisiaj dziesięć kufli. Wejdziemy sobie, ale to za chwilę pójdziemy sobie do lożków. Zaatakujemy sobie tą babkę. jeden procent jest to, a to mam ją na hita. Chciałem zostawić... <clears throat> O, mogę od, od razu, ale mnie coś wywaliło z serwera. Nie, o już jestem. Znowu je wywaliło. Aha, czyli nie mogę. Mm, przejdźmy sobie, wkroczymy sobie do portalu w gildii. Napiszemy siemanko. Wam pozdrawiam. Nagrywam i pozdrawiam calusieńką gildię. Troszkę tutaj nas jest. No to tak, jedziemy do lożków. Zobaczymy, co mogę rozdać dla moich ziomków. Oczywiście level zapomniałem rozdać. Ym, on tu ma coś, ale to jest pięćset. O, tego ziomka ulepszymy. To jest zwiadowca, tu mogę mu dać czterysta, sześćset, nie. No to rozdamy jeszcze stacikowi, stacik ziomko moim, sto dziewięćdziesiąt. Ma gitarę, tu ma dość niezłe itemy. Powinniście zap-, tylko szkoda, że to nie idzie inta i wytrzymałość, tylko idzie to w szczęście i wytrzymałość. Patrzcie się. Wytrzymałość i szczęście. Szczęście już mam pięćdziesiąt procent, to mi idzie teraz wytrzymałość. Dobra, tu coś chcę, coś czterysta trzydzieści. Mm, czterysta, nie. Czyli robimy tak, wchodzimy tutaj i czary mary, bęk. O, na maga będzie. To to nic. To nie ma ciul z tym, to i to do wyrzucenia, a to się może na tego sprzeda. Na magusie naszego kochanego. To tu są rękawiczki, wytrzymałość czterysta, to jest pięćset. Jak najbardziej się opłaca.
Wyrzucamy to. Mm, no to przechodzimy do lożków. Atakujemy. Sobie pomyślałem tak, jak dobijecie ci te dziesięć łapek w górę co poprzednim odcinkiem, to, to zrobię dla was taki, taką miłą niespodziankę. Ale myślałem, że nie dobijecie. Patrzę się, dziesięć łapek w górę jest. No to zaraz jak to wszystko zrobimy, to wam pokażę moje konto, poprzednie konto, które na początku grałem na nie, bo nie wiedziałem co to za serwer, co później myślę, a ponagrywam sobie na nim. O, na razie jedziemy nieźle, ostro. Ostro jedziemy, ostro. Jeszcze mam tą nieśmiertelkę. Trzy miałem nieśmiertelki? Trafił mi się. O, jak miał tylko takie gówno straszne. Mi się też nie będę przewijał. Tylko tak zostawię. No i mam te konto, któryś tam sto sześćdziesiąty trzeci czy czwarty bodajże. To jest, o, coś fajnego. To jest yy, nie zwiadowca, tylko to jest chyba bodajże nie mak. Woj chyba. Ale to w następnym odcinku. Dzisiaj wam tylko tak pokażę. czterysta sześćdziesiąt. Wow. Ten kurczak mnie już denerwował trochę, bo pierdział no. Dobra, pominieliśmy to. sto dziewięćdziesiąty piąty, lochy ukończone. Jak nie damy rady, to sobie przejdziemy do tego. Do wieży. Ale jak na razie to dajemy rady. trzysta piąty. Level prawie skakuje. Grzybki pięćset czterdzieści osiem. Leci powoli wszystko. I teraz drugi duszek. Powiem wam, że dotąd w ogóle jeszcze nie dojechałem. Żadnymi kontami, tylko ten kolega mój, co mam teraz tego tą ziom, co pokazywałem ostatnim, no kiedyś tam w odcinku. On tylko miał tego, tą ziom i on tutaj wszystkie te przelaz. Bodajże y, ja mu przechodziłem pies, pieska jakiegoś tam. Nie wiem bodajże jaki to był piesek. Uuu, coś fajnego dostaliśmy. Za niedługo dwusetny level. czterysta dwieście, o, lepsze. Przechodzimy do lożków i jedziemy. Piąty. Czekaj, chyba dotąd.
Mhm. Dotąd chyba. I później będzie chyba piesek Leszek. Jaki piesek Leszek? No, no. Tamto i od tamtego dopiero zaczynałem. I później chyba potem będzie piesek Leszek. dwieście pierwszy level. Jak ładnie. O, pieska Leszka. Piesek Leszka zje... A jednak zjechaliśmy. Pieska Leszka. Myślałem, że nie zjedziemy. Ale zjechaliśmy pieska Leszka. To może powypieprzamy, to sobie może zostawimy. To wypieprzemy te dwie rzeczy. Hmm. Nie mogłem tego rozwalić. Teraz bez problemu go rozwalam. O, ad-, adwokacika. Ciekawe, czy sobie poradzimy w trzynastym piętrze. Jestem tego cieka-, ciekaw. Ale pewnie, że tak pierwszego. O, tego nie mogę rozjechać. Rozjedziemy go spokojnie. <clears throat> O, i na tym jestem, na którym mam dwieście trzydziesty, któryś tam szósty, czy nie pamiętam, ale nie mogłem tego, zawsze dotąd brałem. Teraz plach, unik, kryt. Mi się zdaje, że tutaj są wszyscy wykokszeni, zwiadowca, mag i ten. O, patrzcie go jak jedziemy. Ping, jeszcze raz. Do połowy i jedziemy z koksem. dwieście siódmy level, lożki. I jedziemy. O kurde. No. Chyba sobie nie poradzimy. Nie, nie, nie. To nie mogło się tak dobrze skończyć. Jakby tak krytami nie ładował, to by było spoko. Idziemy w łeb, łeb. No, tylko kurde, gdybym kryta jakiegoś walnął, o ładnie. I teraz kryt znowu? Cholewcia. Spróbujemy tak na szybko, czy nam się go uda rozwalić. Jak nie, to przejdziemy sobie do wieżyczki. Pozakładamy na moich ziomków, co to jest dobre. Ostatni grzyb, ale jest, jest szansa. Jest, pokonaliśmy go w końcu. dwieście ósmy level. Czy to jest... O, ten gościu.
Uuu. To tylko z magami jest tak ciężko. To chyba będzie mag. Tak. Jak myślałem. Jezu, jakie te magi mają kryty. Uuu, hu, hu, holy shit. I teraz to będą same te wojownicy. I teraz no, na luzie wszystko wygramy. I zostanie nam wieża. Ale chyba nie dokończymy. O, to jest zwiadowca, to nie ma szans. Przytrzyma nas trochę. Teraz on ma tylko kogucika. Nie mamy szans. Zobaczymy, ile on w ogóle nam bierze. No. On uderzy raz, a ja jak dwa razy muszę uderzać. Nie mam szans, ile ma wytrzyma. Jezus Maria. Dobra. Zobaczmy, co możemy założyć na moich ziomków. To w następnym odcinku. Uuu, level mogę porozdawać. Dobrze, że wszystko nie dałem w staty. Które mam dwieście, czwarty albo piąty. No. Wbijaj się szybciej. Co? Już tyle? Ile jeszcze? dwieście piętnasty poziom wbiłem. O ja cię sunę. No. Troszkę jest tego klikania. Dobrze, hajsu nie wydawałem. Kurde, jakby to wszystko, jakby to chociaż zręczność waliło i, i ten szczęście to było lepsze było. A nie wyczyn, cholewcia. Ale ciekawe, czy pokonamy tego, tego pierwszego. Ale na luzie powinniemy. On ma dwusetny level, a my już mamy dwieście piętnasty. Tylko tu nie, nie mamy tego. Pasowałoby coś na zwiado... Nie, nie na... No, nie na zwiadowcę, tylko na wojownika. No, szybciej jedzie to. No, czternaście, dobra już. Cofnijmy.
dwieście siedemdziesiąt. siedemdziesiąt, trzydzieści dziewięć. Dobra, to jest lepsze, bo ma szczęście lepsze. Tutaj mamy pięćset dziesięć, pięćset dwadzieścia sześć, to i wszystko do kibelka leci. Zajebiście by teraz... O, teraz no... Proszę, proszę, nie... Ja pierdziu, czego wszystko na maga musi lecieć. Po co mi zręczność? Na wojownika. Boże drogi. Dobra, gdzie ten nasz maguś? Czepek. O, czepek ma lepszy. A gitarkę? U, gitarkę też ma niezłą. Wejdziemy do wieży i jedziemy. Pierniczy. Człowiek piernik. Uuu, to spokojnie. Spokojnie zjedziemy go. Nawet Szczwana Kunegunda go zjedzie. Hmm, hmm, hmm. Wiedziałem. Ale zajebiście. Level jeszcze leci z tego, że zabijemy tego ziomka. Zajebiście. dwieście sześć. O, tutaj mi wypadło. Myślałem, że tu mi wypadło. Zajebiście, przynajmniej sobie ich poubieramy trochę. pięćset siedemnaście. Tu może tak dojedziemy. Kolejny. Jezus. Jakie to wszystko wypasione jest. czterysta. A to jest na wszystko, czy tylko... Aha, wojownik. Dobra, jedziemy. Ołowiany żołnierzyk. Tak? Tak. Uuu. Aha, to jest zwiadowcem, to wiadomo. No. O, ale zajebiste. Buciki my dostali. To tak tylko na szybciutko. O, ho, ho, ho. Jakie dobre. Teraz misia jakiego? Do dziesiątej, dziesiąt do dziesiątej wieży. I skończymy ten odcinek. Misiu. Dobra, daj, maguś. Liczę na ciebie. Dobra, Szczwano, dawaj. Tu pominiemy. Ale mu malutko zostało. To jest nie gadaj, że teraz wszystko będzie leciało na wojownika, tak.
Uff, to sobie później uzupełnię ten level na tym po odcinku, bo szkoda teraz marnować czasu i pokazywać wam, jak wbijam ten, to nie to. Tutaj to już jest, który będzie piąty czy szósty? Piąty chyba. Tak, piąty. Kolejny. Daj, Maguś. Szczwano. Dobra, zjechałaś. Coś na Magusia nam wypadło. Maguś. pięćset, sześćset. Ale tu masz wszystkie rzeczy. Trzymaj za free. Wchodzimy i wróżka zębuszka. To będzie Maguś. Tak, Maguś. Dobra, coś dobrego wypadło. Łeb. Dobra, ja tylko tak szybko. Jezus. Kaczucha, dawaj. Kaczuchę zjedziemy, zjedziemy kaczuchę, bez problemu. Brzydkie kaczątko. Wcale nie jest brzydkie. Tylko brzydkie. Dobra, Maguś. Coś na Magusia mamy. To samo, to samo, lepsze. Dobra, jedziemy teraz. Będzie mag. Jezus, baba jaką, babciem, babusiem jakąś zostali. O, sześćset. Wiesz, wiecie co, ja sobie Magusia tutaj wylepszę. Będzie mi lepiej. Oho, ho, ho. Na siłę dostali. Siła sześćset. Mm, to szybko to zjedziemy ten. Wam powiem, to w tę wieżę całą szybciutko zjedziemy. Teraz jest który? Dziesiąty, ostatniego tego cwaniaka i zostawiam. Jeszcze konto muszę pokazać. W które w, już tego nie będę, tylko pokażę wam konto i w następnym odcinku zrobię to wszystko, te losowanie i, i to wszystko. Zap-, no, zapowiem wam i powiem. Dobra. No, bo już się zaczyna pod górkę i zostaliśmy. Dobra, to już konto zostawiam. dwieście dwudziesty ósmy, nieźle. Troszkę grzybków my zmarnowali. Przechodzimy do tego konta. sto trzydziesty piąty. Nie wiem, czemu mam te okres sześćdziesiąt sześć dni, jakim cudem? Tutaj mamy te potki jakieś. Wywaliło mnie z serwera. Aha, już wiem czemu. Bo nie mogę być na dwóch kontach naraz. Zobaczymy sobie tutaj, co mamy. Siła czterysta.
No to sobie weźmiemy. Jak dobijecie dzisiaj kolejne dziesięć łapek w górę, to robię losowanie z tego konta. To nie jest jakiś tam level. O, znikły mi te nieśmiertelki już. Nie jest taki duży ten level, ale jest. sto trzydziesty piąty. Przynajmniej od początku nie, nie, zac-, nie zaczynacie, będzie, nie będziecie zaczynali, tylko od razu już od sto trzydziestego piątego levela. Tutaj dam radę piernika zjeść. Nie zjedziemy piernika, nic nie mają na sobie. Dobra. Jak chcecie te konto, to musicie zdobyć dziesięć, musicie dobić dziesięć łapek w górę jak ostatnio i robię losowanie. Dobra, to widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!